Cześć, witam z powrotem. Dzisiaj robimy oddech Trzmiela. Dlaczego warto zrobić oddech Trzmiela? Dlatego, abyśmy przede wszystkim uspokoili nasz umysł. Jeżeli mamy dużo myśli i jest nam ciężko się skupić, zachęcam do zrobienia tej praktyki. Dodatkowo jeszcze do otworzenia czakry gardła, popracowaniu troszeczkę z naszym gardłem. Jeżeli macie problemy z wysłowieniem się albo czujecie blokadę energetyczną tutaj, to fajne jest to ćwiczenie, które troszeczkę uwolni wam to napięcie z gardła, tutaj z czakry gardła. Obniżamy też ciśnienie. Jeżeli macie dużo gniewu, złości, zamiast na kogoś krzyczeć i mówić to im bezpośrednio w twarz, zachęcam do zrobienia tej praktyki, która pozwoli Wam wejść głębiej do siebie i zobaczyć, co możecie tutaj zmienić, jak popracować, jak lepiej zareagować, żeby było spokojniej na przykład w pracy czy w domu, tak? Na czym polega ta technika? Wracamy do siebie, skupiamy całą energię do siebie, będziemy tworzyć taki wibrujący dźwięk, tak jakby humming, tak? Rozluźniając delikatnie usta, tworząc tutaj przestrzeń, żeby wibracja nam masowała usta dodatkowo, tak? Będziemy mieć piękne usta dzięki temu. I będziemy wchodzić do środka, masując wszystkie organy, uwalniając napięcie, otwierając czakrę gardła, otwierając nasze gardło, komunikacyjny kanał, rozluźniając nasze usta pięknie i wchodząc do siebie, do wnętrza. Ja pokażę, jak to będzie wyglądać. Zamykamy oczy, odcinamy się na chwilę, jeszcze oglądajcie mnie, później to będziecie robić sami. Zamykamy oczy, uszy, tworzymy przestrzeń między ustami i zaczynamy tutaj wibrować. Okay. I tak to wygląda ta technika. Robimy 3 minutki. Zachęcam do praktyki, do spróbowania. Dajcie znać, jak Wam było. Czy poczuliście się lepiej, spokojniej? Czy czujecie, jak Wasze neurony tutaj się łączą, tworzą nowe ścieżki i jesteście super skupieni, skoncentrowani i doładowani. Pozdrawiam, zapraszam na następne zajęcia.